dziesięć. Chiny. Jest to państwo w Azji Wschodniej obejmujące historyczne Chiny oraz Tybet i inne ziemie w Azji Środkowej, zamieszkane w sumie przez pięćdziesiąt sześć grup etnicznych. Chiny to najludniejsze państwo świata o populacji przekraczającej jeden przecinek cztery miliarda osób, co stanowi osiemnaście i pół procent populacji świata. Według swojej obecnej konstytucji Chińska Republika Ludowa jest republiką socjalistyczną. Łączna liczba chińskich żołnierzy to dwa miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Służba obowiązkowa w wojskach lądowych trwa trzy lata, a w marynarce i lotnictwie cztery. Siły rezerwowe liczą około dwanaście milionów żołnierzy. Według rankingu Global Firepower z dwa tysiące czternastego roku chińskie siły zbrojne stanowią trzecią siłę militarną na świecie z rocznym budżetem na cele obronne w wysokości stu dwudziestu sześciu miliardów dolarów. W przeciwieństwie do sił zbrojnych między innymi na Zachodzie, chińskie wojsko nie podlega kontroli rządu w Chinach, lecz państwowej partii komunistycznej. Chiny należą do krajów, które dysponują bronią jądrową, jednak ogólna liczba chińskich zasobów broni jądrowej nie jest znana. Chiny utrzymują te dane w ścisłej tajemnicy. W dwa tysiące piątym roku według różnych źródeł Chińska Republika Ludowa miała posiadać od osiemdziesięciu do dwóch tysięcy głowic różnego typu. Główną strukturę wojskową w Chinach tworzą dwadzieścia cztery zintegrowane grupy armii, każda licząca po czterdzieści pięć tysięcy żołnierzy. W składzie każdej z grup znajdują się także trzy dywizje piechoty, brygada czołgów, artylerii i obrony powietrznej. Łącznie są osiemdziesiąt cztery dywizje piechoty, dziesięć dywizji pancernych, jedenaście dywizji wsparcia artylerii, czternaście brygad pancernych i dwie brygady kawalerii. Łącznie około osiem tysięcy czołgów, cztery tysiące wozów opancerzonych i dwadzieścia pięć tysięcy jednostek artylerii. dziewięć. Afganistan. Afganistan jest średniej wielkości państwem położonym na pograniczu trzech wielkich regionów geograficznych: Azji Środkowej, Azji Południowej i Azji Południowo-Zachodniej. Kraj ten przez wiele lat był areną podbojów i walk. Ziemię dzisiejszego Afganistanu najeżdżali między innymi Grecy, Persowie i Arabowie. Cmentarz Imperiów to przydomek często kojarzony z Afganistanem. Wywodzi się z licznych historycznych przykładów obcych mocarstw, takich jak Imperia Perskie, Imperia Macedońskie, Imperium Mongolskie, Imperium Timurydów, Imperium Mogołów, Imperium Brytyjskie, Związek Radziecki i Stany Zjednoczone, które nie były w stanie osiągnąć militarnego zwycięstwa w Afganistanie. Co więcej, wszystkie obce armie, które najechały Afganistan, przeprowadziły pełne wycofanie wojskowe do końca konfliktu. Trudność w inwazji na Afganistan przypisywano występowaniu przypominających fortece umocnieniom, pustyniom, górzystym terenom i surowej zimie oraz trwałej lojalności lokalnej. Afganistan nazywa się cmentarzyskiem imperiów. Jednak prawda jest taka, że wiele imperiów, które próbowało podbić Afganistan, albo po prostu rozpadło się z innych powodów, albo wycofało się z terenów Afganistanu, ponieważ kraj miał niewiele do zaoferowania gospodarczo.
osiem. Iran. Czyli oficjalnie Islamska Republika Iranu, dawniej znana jako Persja, to państwo na Bliskim Wschodzie leżące między Morzem Kaspijskim na północy, a Zatoką Perską i Zatoką Omańską na południu. Iran graniczy z Turkmenistanem, Afganistanem, Pakistanem, Irakiem, Turcją, Armenią i Azerbejdżanem. Ten kraj dysponuje trzema rodzajami sił zbrojnych: siłami lądowymi, marynarką wojenną oraz siłami powietrznymi. Wojska irańskie liczą pięćset dwadzieścia pięć tysięcy żołnierzy zawodowych oraz trzysta pięćdziesiąt tysięcy rezerwistów. Według rankingu Global Firepower irańskie siły zbrojne stanowią czternastą siłę militarną na świecie z rocznym budżetem na cele obronne w wysokości czternaście przecinek jeden miliarda dolarów. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wojska lądowe posiadały trzy tysiące siedemset czołgów, osiem i pół tysiąca opancerzonych pojazdów bojowych, siedemset siedemdziesiąt artylerii samobieżnej, dwa tysiące sto artylerii holowanej oraz dwa i pół tysiąca wyrzutni rakietowych. Siły powietrzne miały sto sześćdziesiąt jeden myśliwców, dwadzieścia trzy samoloty szturmowe, osiemdziesiąt pięć transporterów, dziewięćdziesiąt sześć samolotów treningowych, dziewięćdziesiąt dziewięć śmigłowców, dwanaście śmigłowców szturmowych. Marynarka posiadała sześć fregat, trzy korwety, dwadzieścia dziewięć okrętów podwodnych i dwadzieścia statków patrolowych. Z tych właśnie powodów kraj ten jest uważany za bardzo trudny do zaatakowania. Oprócz tego dochodzi jeszcze morale żołnierzy, którzy wyjątkowo zaciekle bronią swojego terytorium. Ma to podłoże prawdopodobnie w religii, jaką wyznają. Oficjalną religią Iranu jest islam szyicki, a kraj jest republiką teokratyczną. Oznacza to, że w kraju władzę sprawują urzędnicy duchowni. Utrzymuje się wtedy, że sprawujący władzę w państwie są powoływani przez Boga, który sprawuje w nim rzeczywistą władzę. Celem władzy ziemskiej jest realizacja nadrzędnej woli, władzy boskiej i urzeczywistnienie uniwersalnych zasad ustanowionych przez Boga. siedem. Australia. Australia to szósty pod względem wielkości kraj świata, położony na kontynencie australijskim, będącym najmniejszym spośród wszystkich kontynentów. Najgęściej zaludnione jest wschodnie i południowo-wschodnie wybrzeże. Jest to jeden z najbardziej płaskich kontynentów ze średnią wysokością trzystu trzydziestu metrów. Australia to unosząca się pustynia pośrodku niczego, a najbliższa armia, która mogłaby się z nią zmierzyć, znajduje się jakieś jedenaście kilometrów od Australii i jest to Japonia. Japonia faktycznie planowała inwazję na Australię w latach czterdziestych ubiegłego wieku, ale porzuciła swój plan. Po analizie okazało się, że inwazja wymagałaby więcej zasobów niż przyszłych korzyści. Kraj, który chciałby zaatakować Australię, musiałby po pierwsze dostać się do jej brzegów, co byłoby już ogromnym przedsięwzięciem, a następnie objąć władzę na całej wyspie, co wydaje się jeszcze trudniejsze, choćby z powodu rozmiarów Australii.
sześć. Bhutan. Początki historii Bhutanu są mało znane, lecz odnalezione kamienne narzędzia i megality wskazują, że tereny te zamieszkane były już między dwudziestym a piętnastym wiekiem przed naszą erą. Do początku siedemnastego wieku Bhutan nie stanowił jednolitego państwa, tylko był złożony z wielu drobnych, wzajemnie zwalczających się prowincji. Bhutan to odosobniony kraj schowany w Himalajach z armią liczącą sześć tysięcy ludzi, bez artylerii i sił powietrznych. Kraj ten nigdy nie został najechany. Chociaż został zaatakowany przez Brytyjczyków w tysiąc siedemsetnym roku, nigdy nie został całkowicie zdobyty. Obecnie inwazja jest niemożliwa ze względu między innymi na ukształtowanie terenu. cztery i pół tysiąca metrów nad poziomem morza wystarczy, by wywołać chorobę wysokościową, a czołgi też nie mają szans w takim terenie. Oprócz tego na przestrzeni dziejów Indie postanowiły wziąć to małe państwo pod swoją opiekę. Jest politycznie nadzorowany przez Indie, a te odpowiedzialne są za jego obronę. pięć. Izrael. Jest to państwo na Bliskim Wschodzie położone w Azji Zachodniej na wschodnim brzegu Morza Śródziemnego. Jest demokratycznym państwem, ma system parlamentarny z powszechnym prawem wyborczym. Izrael prowadził osiem konfliktów militarnych w swojej siedemdziesięcioletniej historii i nie przegrał ani jednego. Izraelczycy zobowiązywani są odbywać służbę wojskową, kobiety przez dwadzieścia cztery miesiące, natomiast mężczyźni przez trzydzieści sześć. Zawodowa armia tego kraju liczy niecałe dwieście tysięcy żołnierzy, jednak praktycznie każdy obywatel jest gotowy do obrony swojej ojczyzny, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Historia kraju, mimo że dość krótka, nie sprzyjała mieszkańcom tego terenu. Geograficznie Izrael otoczony jest przez narody niesprzyjające mu. Graniczy na północy z Libanem, na północnym wschodzie z Syrią, na wschodzie z Jordanią i na południowym zachodzie z Egiptem. Przylega do niego również Palestyna, czyli zachodni brzeg oraz strefa Gazy kontrolowane przez tymczasową strukturę administracyjną, palestyńskie władze narodowe, zwane potocznie autonomią palestyńską. Właśnie przez swoje otoczenie kraj musiał stać się potęgą militarną, aby zminimalizować ryzyko ataku. Obecnie Stany Zjednoczone, Niemcy, Wielka Brytania i Indie znajdują się wśród najbliższych sojuszników Izraela. Stany Zjednoczone uważają Izrael za swojego głównego sojusznika w południowo-zachodniej Azji. cztery. Indie. Indie zamieszkuje ponad jeden przecinek trzy miliarda ludzi, co stanowi jedną szóstą ludności świata. Społeczeństwo jest tutaj bardzo zróżnicowane pod względem etnicznym i wyznaniowym. W Indiach utrzymuje się przewaga mężczyzn, która wynosi pięćdziesiąt jeden i pół procent populacji. Jest to cecha charakterystyczna dla krajów rozwijających się. sześćdziesiąt procent ludności pracuje w rolnictwie. Udział rolnictwa w produkcie krajowym brutto Indii wynosi dwadzieścia procent. W przemyśle pracuje dwanaście procent siły roboczej. Najdynamiczniej rozwijający się jest sektor usług, który zatrudnia dwadzieścia osiem procent siły roboczej i jego udział w P K B Indii wynosi sześćdziesiąt procent.
Według rankingu Global Firepower z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku indyjskie siły zbrojne stanowią czwartą siłę militarną na świecie z rocznym budżetem na cele obronne w wysokości siedemdziesiąt trzy przecinek sześć miliarda dolarów. Armia w Indiach jest w pełni zawodowa, główne dowództwo znajduje się w Nowym Delhi. Licząc ponad jeden przecinek trzy miliona żołnierzy, Indie posiadają trzecie siły zbrojne na świecie pod względem liczby regularnego personelu. Ich arsenał obejmuje broń jądrową, trzy i pół tysiąca czołgów, tysiąc dwieście pięćdziesiąt samolotów, sześćset śmigłowców i sto siedemdziesiąt okrętów. Indie uważane są za potęgę militarną. Obecnie armia tego kraju jest tak silna, że żadne inne mocarstwo prawdopodobnie nie zdecydowałoby się na atak. trzy. Stany Zjednoczone. U S A to trzecie pod względem liczby ludności państwo na świecie, a czwarte pod względem powierzchni. Amerykańskie siły zbrojne składają się z wojsk lądowych, sił powietrznych, marynarki wojennej i korpusu piechoty morskiej. Straż Wybrzeża jest jednostką o celach cywilnych i ma ograniczone uprawnienia. Jest jednak zaliczana do sił zbrojnych Stanów Zjednoczonych. Stany Zjednoczone wydzieliły również siły kosmiczne. Stany Zjednoczone Ameryki Północnej inwestują co roku sześćset miliardów dolarów w swoją armię. Jest to kwota tak duża, że nie można jej praktycznie z niczym porównać. Oprócz tego Ameryka posiada tak duże zapasy broni atomowej, że gdyby była do tego zmuszona, mogłaby praktycznie zniszczyć życie na całej naszej planecie. Stany Zjednoczone byłyby niemożliwe do inwazji, ponieważ rozciągają się prawie na powierzchni dziesięciu milionów kilometrów kwadratowych. Aby najechać U S A potrzebna byłaby wszechstronna armia, która mogłaby walczyć na pustyniach Utah, na plażach Hawajów i w lodowym piekle Alaski, więc inwazja wydaje się wręcz niemożliwa. Oprócz tego w wielu stanach tego kraju ludność ma praktycznie nieograniczony dostęp do broni palnej, co dodatkowo wpływa na ogólne uzbrojenie mieszkańców. Stany Zjednoczone znane są jako kraj biorący udział w wielu konfliktach zbrojnych. Raz na kilka lat słyszymy w telewizji, że U S A wysyła swoich żołnierzy w jakiś odległy zakątek globu właśnie w celach prowadzenia działań militarnych. Jednak do tej pory jedynym krajem, który bezpośrednio zaatakował U S A, była Japonia. Miało to miejsce w latach czterdziestych ubiegłego wieku. Oczywiście, jak chyba nie trzeba przypominać z lekcji historii, Japonia nie okazała się dla U S A groźnym przeciwnikiem. dwa. Rosja. Rosja jest największym krajem na świecie, ale kluczem do jej bezpieczeństwa jest położenie geograficzne i oczywiście gorzki klimat. Większość terytorium Rosji jest pokryta albo górami, albo śniegiem. Z historii wiemy, że były próby ataku na Rosję. Dokonywały tego między innymi armia niemiecka oraz armia napoleońska. Jednak obie po prostu wycofały się po niedługim czasie.
Głównym powodem były właśnie ekstremalne warunki atmosferyczne. Współczesna Rosja ma do swojej dyspozycji piąty co do wielkości aktywny personel wojskowy na świecie, liczący aż osiemset czterdzieści pięć tysięcy ludzi. W razie potrzeby Rosja może również wezwać trzy i pół tysiąca samolotów wojskowych i flotę trzystu pięćdziesięciu okrętów. Rosjanie mają też prawdopodobnie kilka tysięcy pocisków nuklearnych. Ze względu na swoją wielkość oraz na klimat Rosja niewątpliwie jest praktycznie niemożliwa do podbicia w całości. Jeżeli chodzi o potęgę militarną tego kraju, jeszcze do niedawna Rosja była uważana za światowe mocarstwo. Jednak jak wszyscy wiemy, w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy okazało się, że Rosja mocarstwem jest tylko pozornie. W rzeczywistości w armii rosyjskiej służą żołnierze z bardzo niskim morale, pozbawieni podstawowego wyszkolenia oraz wyposażenia. jeden. Szwajcaria. Miejsce pierwsze i kraj, którego mało kto by się pewnie spodziewał. Wiele osób prawdopodobnie teraz zastanawia się, czy Szwajcaria w ogóle posiada armię. Siły zbrojne Szwajcarii jest to ewenement na starym kontynencie. Organizacja szwajcarskiego wojska polega na armii typu milicyjnego. W systemach przyjmujących armię typu milicyjnego na każdym wolnym obywatelu ciąży obowiązek obronności kraju w trakcie wojny. Wyjątkowość tego typu organizacji przejawia stosunek liczby żołnierzy zawodowych w trakcie pokoju do wszystkich żołnierzy po ewentualnej mobilizacji. Wysoko rozwinięte społeczeństwo obywatelskie w tym kraju sprzyja dobrej współpracy cywilno-wojskowej. Powszechność obrony własnego kraju oraz świadomość obowiązku przenika niemal każdą strefę życia. Co ciekawe, żołnierze poborowi w trakcie obowiązkowego przeszkolenia wojskowego nie są skoszarowani, a broń osobistą przechowują w domu aż do skończenia służby. Taka organizacja armii wynika jednak również z tradycji. Szwajcaria miała przez długi okres ochotniczą armię i to bardzo skuteczną. Wypracowała nowe metody walki i radziła sobie z silniejszymi przeciwnikami. W trakcie pokoju armia szwajcarska liczy około trzech i pół tysiąca żołnierzy. Jednak po mobilizacji ilość żołnierzy w Szwajcarii przekroczyłaby liczbę kilkuset tysięcy, co jak na kraj liczący zaledwie osiem milionów mieszkańców jest imponującym wynikiem. Jednak jeżeli mówimy o krajach, które trudno podbić, musimy również podkreślić geografię i położenie Szwajcarii. Kraj jest bardzo górzysty i wyjątkowo trudny do zdobycia, a sąsiadujące z nim państwa, będące bardzo silne militarnie, ograniczają możliwość zbliżenia się do jego granic. Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli podobał Ci ten odcinek, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i zostawić kciuka do góry. Możesz odwiedzić nas również na Instagramie i na Facebooku po więcej ciekawostek, a w komentarzach możesz podzielić się sugestiami na kolejne odcinki.